Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii i na moim nowym kanale, w którym postaram się przybliżyć Wam serię Combat Mission. Jest to symulator pola walki, bardzo niszowy na naszym rynku, ale myślę, że naprawdę warty uwagi. No i co? No i nie będę zawracał tutaj za dużo gitary, zobaczycie sobie w akcji, jak wygląda ta gra. Gramy tutaj w trybie turowym. Możemy grać też w trybie RTS, ale jest on mniej popularny. W trybie turowym mamy tutaj fazę wydawania rozkazów, w której obecnie jestem, oraz fazę oglądania, egzekwowania tych rozkazów. No i nie będę się tu za dużo rozwodził. Zobaczcie sobie, rozpocząłem sobie tutaj małą bitwę. Zobaczcie, jak gra prezentuje się w akcji. Moi żołnierze na razie skupili się tutaj na zajęciu tych linii budynków. Reszta oddziałów, wrzućmy sobie tutaj ikonki, będzie to bardziej czytelne. Zielone ikonki oczywiście, moje wojska szare, nieprzyjaciela, w tym wypadku Niemców. Tutaj nasze oddziały zajęły się taką walką raczej pozycyjną. Główny szturm pod przykryciem dymu idzie tutaj, tymi budynkami. Skrócimy sobie dystans do Niemców i myślę, że gorzej wyszkolone obecnie wojska niemieckie nie poradzą sobie z naszą piechotą. Dobra, mamy tutaj obecnie drużyny saperów. Kazałem im tu wysadzać te ściany w budynkach, aby móc przebić się dalej. Wysadzimy sobie tu kolejne ściany i ruszymy w głąb terytorium. Trzeba wykorzystać szybkość. Musimy wbić się tu jak najszybciej, póki działa jeszcze zasłona dymna. Jeśli stracimy ten efekt zaskoczenia, no to będzie krucho, bo na pewno Niemcy są tutaj bardzo dobrze wstrzelani. Zresztą widać tutaj z tej strony, jak to wygląda. Cały czas dostaje się pod ostrzał. Moi żołnierze są przygwożdżeni, nie chcą zbytnio wykonywać rozkazów. Tak, w tej grze jest system morale, który ma bardzo duży wpływ na zachowanie waszych żołnierzy. Spróbujemy sobie powoli ruszyć tutaj nasz czołg, raczej działo samobieżne. Oraz przydałoby się ruszyć właśnie naszą piechotę. Damy im tutaj rozkaz szturmu.
Assault. Dzięki czemu będą wykorzystywać osłony oraz podczas ruchu osłaniać siebie nawzajem. Będą poruszać się skokami. Tutaj mamy małokalibrowy moździerz. 50 mm, tak jest. Ostrzeliwuje nim pozycje takie okopane. Tutaj zauważyliśmy stanowisko nieprzyjacielskiego karabinu maszynowego, więc no w pierwszej kolejności trzeba go ostrzelać. Może nawet pomoże nam w tym czołg. Jak walnie tam parę piguł i dopiero ruszy do przodu. Nasi żołnierze w pięknym stylu wysadzili właśnie ścianę i wbijają. Na pewno też zwróciliście uwagę na efekty dźwiękowe. Dla mnie są po prostu świetne. Nie są to oryginalne efekty dźwiękowe, są one zmodzone, ale mody do tej gry są bardzo powszechne, łatwe w instalacji. Jeśli chcecie, podrzucę wam linki w opisie filmu. No dla mnie to jest poezja. Tutaj, jak widzicie, nasi żołnierze niezbyt dobrze sobie poczynają. Tutaj chłopaki dostali się pod ciężki ogień. Ale dużo lepiej jest tutaj, gdzie planowałem główny atak, czyli na linii budynków. Docieramy już do ostatniej linii budynków. Nawiązaliśmy tutaj kontakt z wrogiem i myślę, że damy radę przebić się jeszcze do tej linii. Trzeba będzie położyć jednak ogień na lewą flankę, żeby Niemcy nie przygwoździli nas z lewej czy z prawej strony. I wtedy będziemy już bardzo blisko celu, czyli tego zielonego rejonu, który jest celem naszej misji. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Wykryliśmy wrogie działo, ale nie mam jak go ugryźć. Nasze moździerze wróciły do ostrzeliwania niemieckiego karabinu maszynowego. Chłopaki wciąż tam siedzą i dogryzają naszych chłopaków.
Tutaj nasza piechota niestety wycofuje się. Możecie zwrócić uwagę, tutaj mam grupę obserwatorów artyleryjskich. Wciąż mam wsparcie dział 76 mm. Wykorzystałem tylko amunicję dymną. Mam jeszcze amunicję odłamkową, co da mi dużą siłę rażenia. Możemy położyć ogień na całą linię niemieckiej obrony. I tym się zajmiemy. Mam nadzieję, że nie będę musiał długo czekać na... Będę musiał długo czekać. 13 minut. Cholernie długo. Ale zobaczymy. Może jeśli utknę, no to faktycznie przyda się ten ostrzał za 13 minut. A jeśli tam dojdę, no to nie będzie potrzebny. Proste.
Здесь нужен артобстрел!
Jak widać, mamy do czynienia z gościami z Volkssturmu. Stylowy płaszczyk, ale kiepsko oni sobie radzą z naszą wyszkoloną piechotą. Naszym chłopakom udało wysadzić się tutaj kolejną ścianę. I z zaskoczenia zdobywamy kolejne punkty niemieckiego oporu. Przebijamy się tutaj do następnych budynków, następny, następny, aż wybierzemy sobie szwab. A na lewej flance dostałem wsparcie plutonu piechoty i zrobili sobie tutaj pospolite ruszenie. Nasi chłopaki idą tutaj jak przecinaki. Mamy pierwszych jeńców. To było dość nieprzyjemne doświadczenie. A to przyczyni. Patrzcie na to, patrzcie na to. Headshot z rusznicy. Cóż za pojedynek.
Niestety. Pamiętacie, jak mówiłem o naszej artylerii, że położę ogień na tej linii, no to ona właśnie strzela tak. Radziecka celność level ultra. Cały czas próbuję tutaj ugryźć to samobieżne działo przeciwlotnicze, które tam się znajduje, ale nie mam na nie pomysłu. Ciągle mi dogryza. Tutaj padło kupę moich ludzi pod jego ogniem. Straciłem też dwie rusznice przeciwpancerne. No i tutaj szybko atakuję działem samobieżnym, ale nie wyjadę nim dalej. Dlaczego? Ponieważ tam jest niemiecka piechota. W 44, 45 roku oni mają od groma pancerfaustów, więc bez osłony piechoty nic z tego. No i tak, zanim zdążyłem przenieść ogień, wyczerpałem amunicję artylerii. Świetnie. Moje chłopaki mocno siedzą w tych budynkach. Ale tu wyjść nie mogę. Nie mam jak ugryźć tego działa samobieżnego działa przeciwlotniczego. No i zaczyna się taka wojna pozycyjna. Z tego co widzę, to nieprzyjacielowi nie zostało zbyt dużo sił w tym rejonie. Ale ciągle dostaje się pod jakiś nieprzyjemny ostrzał, czy to moździerzy, czy szybkostrzelnych działek przeciwlotniczych, więc jest ciężko, straty są duże. Tak jak widać, a moi żołnierze no niechętnie idą do przodu i gdy tylko dostają się pod, nawet nie mocniejszy, pod zwykły ostrzał, wycofują się. No bardzo mi przykro z tego powodu. Tak więc nie wiem, czy tutaj jeszcze będą jakieś emocjonujące walki, ale wydaje mi się, że pokazałem, na czym polega ta gra i mam nadzieję, że zachęciłem do zapoznania się po prostu z tą pozycją. Nie będę tutaj przeciągał tego i was zanudzał, jak tu szturmuję kolejne budynki. Jeśli chcecie, to po prostu śledźcie kanał, będę wrzucał w następnych odcinkach już całe bitwy. Nie będę już omawiał takich aspektów mechanicznych gry, tylko po prostu czysta taktyka i będziemy roznosić nieprzyjaciela. Także to by było na tyle. Pozdrawiam i do usłyszenia.